Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Death Stranding i będziemy szli do węzła portowego, gdzie to mamy dostarczyć różne biologiczne rzeczy do prototypów broni przeciwko wynurzonym. No niby ten węzeł portowy jest daleko od tych siedlisk wszystkich, ale na wszelki wypadek musimy tam to dostarczyć. Mamy jakieś tam prototypy, jakieś nasienia, coś do rozmnażania. Zobaczymy. Mamy aż tam trzy przecinek sześć kilometra. Kawał drogi, nie ukrywam.
Przyjemnej podróży.
Trochę źle zagospodarowaliśmy naszym plecakiem, tak mi się wydaje, bo jednak mamy wszystko na plecach. I drogę mamy zajebiście daleko. Mam nadzieję, że po drodze nie będzie żadnych wynurzonych, bo inaczej byłby problem. Plan mamy taki, że póki co nie będziemy się zatrzymywać.
Tak trzymaj, nie puszczaj. Dozwolone.
Póki nie ma jakiegoś wielkiego problemu. A tak to mam nadzieję, że w
Tak trzymaj, nie puszczaj.
naszej bazie, która jak tam się nazywała już? Centrum dystrybucji na zachód od węzła stołecznego, tam będziemy mogli sobie zrobić przystanek, a tak to lecimy ciągle do przodu. Tutaj będzie trzeba pójść... Forma wiatrowa. Dobra, to już tutaj ten odcinek pamiętam mniej więcej. Tam jest dość wysoki teren. Jakieś haczyki, jakieś drabiny powinienem mieć.
Mały włos.
Przynajmniej tak po jednym. Więc mam nadzieję, że damy radę. Na razie będziemy trzymać się wody dość blisko. I trzymać kciuki za to, że się nie wywalimy nigdzie.
Sam. Dooms daje ci moc niedostępną dla większości śmiertelników. Ale nie zapominaj, że jesteś teraz członkiem Bridges. Mamy w swoich szeregach ekspertów w najróżniejszych dziedzinach, którzy zawsze chętnie udzielą ci pomocy. Jesteśmy do twojej dyspozycji. Wystarczy, że dasz nam znać. Rozumiesz? Dobrze.
trzy przecinek trzysta. Teraz którędy? Bardziej na prawo, czyli tamtędy powinienem iść. A co się stanie, jak tędy pójdę, bo bardzo źle pójdę. No już, Ełdek, nie płacz, co ty tam? Trochę wody.
O, o, było blisko.
Ja będę musiał tędy przejść? Bo na mapce to wyglądało tak, że dość spory kawałek muszę obejść w prawo. Wydaje mi się, że raczej tutaj jakoś. No tak szczerze nigdy się nie spodziewałem, że będę grać w grę, która polega na tym, że idziemy głównie przed siebie i mamy dostarczyć ładunki.
Ale jak <laughs> pojawiła się taka okazja, dali za friko na Epiku, czemu by nie skorzystać, tak? I teraz będziemy szli niby dobrze, dlatego że już mamy teren, przez który szliśmy, więc nie powinno być tak źle. Znaczy tamtędy bałbym się, że nie damy rady dojść, więc byłby problem. Tutaj, skoro w jedną stronę doszliśmy, to raczej w drugą też damy radę. Najgorszą opcją może być to, że tak. Pojawią się wynurzeni, zgubimy ładunek, albo go uszkodzimy, chociaż na tym poziomie trudności wątpię, żeby uszkodzenie wpływało aż tak mocno na powodzenie misji. Albo buty nam się zepsują. Chociaż ma, na wszelki wypadek mamy sandałowce, mamy jeszcze buty mułów, więc raczej wymienić dalibyśmy radę. Jednak coś się okazuje, możemy je zakładać. Nie będziemy brać tych surowców.
Jasny dzień.
Aż tam? Jednak? No co jest? No...
Nieźle.
Czyli bardziej tędy, okej. A faktycznie, bo ja tędy schodziłem. Tutaj była baza mułów, tak?
Było blisko.
Kurde. Niepotrzebnie buty marnuję. Tak, tutaj była ta drabina. Nie będziemy brać tych porzuconych ładunków. Na razie sam chciałbym dostarczyć ten nasz.
No.
Przez pewien czas cieszyłem się w poprzednim odcinku, że do tamtego węzła portowego nie trzeba tylko dojść, a tu się okazuje, że jeszcze musimy dostarczyć te gówna. Nawet nie gadaj, że zaraz się pojawią ci zasrani obcy. W sensie wynurzeni, tak?
Mam dobry dzień.
No niby już daliśmy radę pół kilometra dojść w przeciągu nie wiem ilu minut. Jeszcze dobrze, że to nie jest zadanie na, e, na wyznaczony czas. To dopiero byłyby jaja, tak szczerze. Dobra, tą e, mapę już kojarzę, ten odcinek, bo tutaj była chyba... Były porachunki gdzieś niedaleko z tymi mułami. I właśnie na tym odcinku mi zależało. Będziemy w stanie teraz zejść na dół. To nam oczywiście bardzo ułatwi robotę. Lajki oczywiście dałem. Oj, no powiem, że jak był ten deszcz, to się bałem, że zaraz się pojawią wynurzeni. A chciałem ich bardziej poznać. Mam nadzieję, że w wątku fabularnym będzie to jakoś bardziej nakreślone jeszcze. Puszczamy. I tak, mamy to, na czym mi zależało, czyli zrobiliśmy trochę pokrętną drogę. Nabyliśmy trochę kilometrów, ale tak. Jeden znacznik byłby już zaliczony. Teraz jesteśmy tutaj, skąd startowaliśmy w poprzednim odcinku. Już nawet nie pamiętam, wiem, że tutaj e, dostaliśmy, e, to znaczy zwróciliśmy potrzebne tajne dokumenty i wyruszyliśmy tam do węzła stołecznego, żeby odebrać zlecenie. Teraz tak. Tab. Jesteśmy tu. Czy niedaleko do tej stacji, do, tej, do tego centrum dystrybucji? Tutaj jest całkiem daleko. Chociaż stąd tu aż takiej tragedii nie ma. Ile to jeszcze? dwa tysiące dziewięćset z kawałkiem. A czy dam radę tędy dojść? Tędyk, tędyk. Tak, tędy na luzie powinienem dać radę. Nie wiem, na razie spróbuję tędy dojść. O, tęczy nawet. Najdziwniejsze według mnie są te podpowiedzi tutaj. One są tak z czapy czasem, do tego ciągle mamy te same. Oj, tutaj są jakieś światła tych mułów, tak mi się wydaje. dwa osiemset. No wiem, jak działa ten skan. Kopcy, no.
Na co mi to? Te znaczniki ich wolę unikać. No i ta podpowiedź będzie się tak świeciła, nie wiem, przez dziesięć minut jeszcze chyba. Górą jednak nie pójdziemy, tam były te zasrane wykrywacze mułów.
Nieźle.
Kurde, jest wysoko, że tak powiem. No niby utrzymanie równowagi nie jest takie najgorsze, ale ciągle tracimy szybkość na tym. Najważniejsze, żeby się nie wywalić. W sumie najważniejsze, żeby unikać tych czujek. No, wykryje mnie? Nie, no powinno to mnie chyba wykryć. Albo to ja coś źle zrozumiałem. No i teraz mnie wykryło.
Było blisko.
Ja nie wiem, nikogo nie ma w okolicy, że to mnie nie wykryło. dwa tysiące sześćset. Mam nadzieję, że nie będzie trasy powrotnej z tego węzła portowego do,
Mały włos.
do tej naszej głównej bazy, bo inaczej... Łoj, kolejne trzy tysiące sześćset kilometrów. I teraz nie, czy jak mamy odpalone zlecenie, to czy możemy odpocząć w jakiejś stacji dystrybucji na przykład, czy... No nie wiem, naprawdę. Póki nie ma deszczu, to chyba ci wynurzeni nie mogą się pojawić. Surowców nawet zbierać nie będziemy, ani tych porzuconych paczek, no bo jednak jesteśmy obładowani. I wydaje mi się, że chyba nie ma opcji ulepszania postaci pod względem pakunków, ani ciężaru, jaki możemy maksymalnie nosić, no bo jednak te pakunki by ciągle się ustawiały na górze, więc wątpię, że miałby to sens. Poza tym balansowanie tym całym ciężarem też najprzyjemniejszych nie należy. dwa tysiące czterysta, a tu osiemset. Niestandardowy znacznik A dwa.
Hmm.
A dwa jest tutaj, przy centrum dystrybucji. A co to był za znacznik? Bo tutaj tak patrzę, jakieś takie opcje. O. Już myślałem, że jakaś szybka podróż, to zmiotłoby mnie to z planszy, że tak powiem. Jakby nie mogę wynaleźć jakiegoś helikoptera, albo takiego bzika jak w Far Cry'u cztery do latania. No to fajnie mogłoby, kurde, przyspieszyć nam tą całą podróż.
A w sensie poszło nie tak, no w końcu mówili, że... O nie, nie rób sobie żartów nawet. Że kurierzy byli zastąpieni robotami. Kurierzy byli wynajmowani tylko do takich mniejszych przesyłek, żeby czuli, żeby nie czuli się tak źle. To czemu nagle my musimy to teraz robić? Tutaj było chyba jedno z bliższych starć z tymi wynurzonymi, z tego co pamiętam. Co panika się już odpaliła, nie to. dwa sto nam zostało, nie tak źle. Nie.
Mamy towarzystwo.
Tu jest bardzo dużo porzuconych rzeczy, to chyba jest gdzieś niedaleko. Aha, tu. Fajnie. Nie! Czemu? Czemu? Nie no. Dlaczego tak? Już miałem wytrzymałość. Mam wszystko? Chyba mam. Jak tam adrenalina podskoczyła. O kurde.
No, powiem, że to cieszy, ale teraz tak. Panika Gaming się odpalił, nie ma tragedii. tysiąc dziewięćset jeszcze w tym kierunku, okej. Teraz takie pytanie, czy wszystko mam, czy, czy jak? Nie wiem, ale na pewno trzeba zrobić tak. Napić się z manierki, bo mamy odnowioną. Ło kurde, pół litra prawie. Sporo. No ale też monsterka wypiliśmy, tam wytrzymałość, kondycja powinna chyba podskoczyć. Jak już tutaj zrobili lokowanie monstera, to może też jakiś, nie wiem, butów by zrobili, żeby ta wytrzymałość była większa. No ja, najgorzej jest wtedy, kiedy... Pokażę wiadomość, zobaczę symbolem. O, Half-Life. Mm, że ten zasrany potwór może nas obalić i wtedy tracimy wszystkie ładunki. Wtedy mam wrażenie, że możemy czegoś zapomnieć i wtedy gówno i nie zrobimy zadania. No proszę się, U D K, jak tam stres? Nie ma tragedii. Spokój.
Już, już. Wszystko w porządku.
Dobra, starczy tyle tego. tysiąc siedemset. No, wydaje mi się, że chyba wszystkie ładunki mamy, bo jak tam nas wywalił, obalił, że tak powiem, no to mieliśmy ten znaczek gwiazdki przy przedmiotach na ziemi, to chyba dobrze jest.
Sam, tu Hartman. Łączy nas nie tylko przyjaźń, ale i Dooms. <laughs> e, odkąd wiemy, czym jest plaża, to w niej szukamy źródła naszej przypadłości. Dawniej kwestią życia pozagrobowego zajmowały się tylko religia i filozofia. Ale kiedy dowiedzieliśmy się o istnieniu plaży, śmierć stała się bardziej namacalna, mniej tajemnicza. Wkrótce żywi nauczyli się wędrować ścieżkami zaświatów, a umarli, wynurzeni, zaczęli się budzić. A potem przyszło Dooms, a wraz z nim lawina teorii lekarzy i psychologów spragnionych rozwiązania najnowszej zagadki ludzkości.
Symptomy podzielono na konkretne kategorie i stadia. Ale repatrianci wymykają się wszelkim kategoriom. Zasługują na własną klasyfikację. Naukowcy, których spotkałeś do tej pory, pewnie wychodzili z siebie, żeby móc cię zbadać. Ciekawe, czego się dowiedzieli.
Nie gadaj, że kolejna. No kolejna, no to wychodzi. Aby nam się uzupełnił ten bukłak. Tak, uzupełniam powoli. A bardziej chyba jak stoimy, tak mi się coś wydaje. Chociaż też ładunki nam się niszczą. Będziemy chyba szli tamtędy. Tak. Dzida do przodu. Potem zobaczymy teren, ale wydaje mi się, że jest chyba w porządku. Bo tak na około kilometr chyba dwieście już powinno być, bo całkiem daleko już przebiegliśmy. No i powiem, że kurde, tej wytrzymałości mamy całkiem sporo. Biegniemy i biegniemy. Jeszcze się nie wywaliliśmy, więc jednak taką kaleką jesteśmy. I się pojawia śmierć. No. Pewnie dało się to obejść, ale niech już będzie. Bardzo blisko byłem, kilometr sto coś. Zajebiście. Nie! Dlaczego? Kurde. Było blisko. Pewnie wybrałem tą najcięższą trasę, tak mi się wydaje. Gdzie kontakt był stuprocentowy pewnie. Dwóch na raz. Zajebiście. Trzymam ciągle. Plecak. No znowu? Jak to? Muszę to wziąć. Nie, nie.
Dajesz sam. Nie no, znowu. Gdzie nasz cofniesz? Co tak daleko? No bez jaj. sto metrów. No chyba go pogrzało coś. Ileż można, no. sto metrów. Dlaczego? To się bierze od tego pierwszego? Którego spotkaliśmy? No nie. Przecież to nie jest ten pierwszy spotkany. No biegnij, życie ci niemiłe, człowieku. Ełdek nam zaraz padnie, buty też. Co? Biegnij, no. Jeszcze ten Ełdek ciągle drze się. Nie. Ełdek sobie postanowił paść na autoksenię. Już jest chyba spokój, ale dlaczego aż tak daleko nas to cofa? sto metrów. Przecież to jest tak dużo. Kilometr. Nie to. Chciałem trójkę i się napić, bo też jest problem. Kolejne dwieście pięćdziesiąt mililitrów. No już w ogóle nie mamy picia. Ja już się boję, że jest na wyższych poziomach trudności. Pewnie zajebista zabawa. No nie wiem, to jest strasznie irytujące, no. Ciągle muszę nas chwytać. Dwóch naraz. No. Nie wiem.
Chcę tam tylko dzisiaj dojść i wywalone jajko. Jeszcze jakby mógł tędy normalnie chodzić, a nie zatapiać się w te tekstury. To nie wybrałem najcięższą trasę, jaką się dało. Inni pewnie omijali, były te znaczniki, że zagrożenia i idę ty. Nie wiem. Farma wiatrowa stoi. Nie mam zamiaru tam iść. Za daleko tam jest na razie. Oczywiście też wywalone. Ile jeszcze? osiemset metrów. Na początku tak ładnie ta trasa szła, bez problemu, wszystko elegancko i nagle musisz tak spieprzyć. Ile razy wyrzuciliśmy ten przedmiot? Dwa razy nas obalili? Trzy? Nawet się boję patrzeć na stan obrażeń tego ładunku. To nie wynosi tam parę procent, ale no i tak. Denerwuje to trochę. Centralnie przód. O kurde. Chyba jakaś muzyka powinna grać, ale na razie to cisza. Nie no, to zajebiście wygląda to schodzenie, gdy mamy już o, trochę tego na plecach ciężaru. A przynajmniej lecimy z nurtem, że tak powiem. A, tutaj to wygląda całkiem przyjemnie. Chociaż sobie wyobrażam, jak z tej wody wychodzą te świrusy. Już tak miot tam nie ma pewnie. Ale nie rozumiem, dlaczego muzyczka się nie odpaliła. I tutaj będzie trzeba chyba wejść jakoś stąd. Zaraz buty nam się zniszczą i zobaczymy, co się stanie. Aż wierzyć mi się nie chce, że tak szybko się niszczą. Przeszliśmy na nich ile? Całkiem spory kawał, tak sobie teraz myślę. Z ósemkę, tak mi się wydaje. trzy sześćset tu. W poprzednim odcinku jeszcze z dwa z kawałkiem na pewno. No minimum sześć kilosów na to wychodzi. A wydaje mi się, że na pewno więcej.
Mam nadzieję, że to będzie wszystko w porządku, bo inaczej... Oj. Tyle mieszkańców? I tak pewnie nikogo nie spotkamy.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora.
No o co ja się potykam tak?
Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu.
Ja zeskanować tego nie mogę.
Ładunek zgodny. Dziękuję.
Przez to, że mi się wysuwa to ramię nie mogę? Nie, bardzo dziwne.
Witaj w przemyśle portowym.
Oj.
Udaj się do centrum dystrybucji.
O, muszę przyznać, że tutaj droga już była przesrana. Zaczynam doceniać w grach szybką podróż. Węzeł portowy. Tyle tutaj szliśmy, mamy auto. Ale wątpię, że nim coś będziemy robić.
Odkażanie kombinezonu. Zalecany wypoczynek. Zły stan obuwia. Zalecana wymiana.
Dobrze, w takim razie w przyszłym odcinku odpoczniemy, wymienimy wszystko, co się da i zobaczymy, co dalej będzie się działo. Siemka.